Cześć, cześć! A to Lea, jeszcze raz. Cześć, Sebastian.
Cześć Sylwek, dzięki za zaproszenie.
O, dzięki. I, i dzięki za polecenie komiksu. Tak obopólna, obopólna tutaj przyjemność nastąpiła. I wy witajcie serdecznie, drodzy widzowie. Z Sebastianem postanowiliśmy omówić jedną z propozycji komiksowych od D C z nowego cyklu powieści graficznych przeznaczonych dla czytelników trzynaście plus. Tak? Jest to Harley Quinn, piękna katastrofa. Powiedz, o co chodzi, co to w ogóle za kategoria wiekowa? Wymyśliło sobie D C plus trzynaście. Po co? Po co coś takiego? Co to w ogóle jest?
Cykl powieści graficznych trzynaście plus jest to, jak sama już nazwa wskazuje, młodzieżówka. Młodzieżówka, która nie stanowi o tradycyjnych superbohaterach, o których na co dzień czytamy, tylko bardziej podejmuje problemy młodzieżowe, młodzieży społecznej, typu bezdomność, problem z identyfikowaniem się w społeczeństwie, odnalezienia siebie, no przeróżne spektrum, to jest zróżnicowane. Co komiks mamy jakiś inny problem podjęty na różne sposoby. I właśnie w dzisiejszej pozycji, którą będziemy omawiać, mamy podjęte dwa problemy. To będzie problem gentryfikacji, no i L G B T Q plus łamane na drag queen.
Ale zaspoilerowałeś tutaj. <laughs> Tak, ja, ja jeszcze w tym czasie pokazuję w ramach linii wydawniczej D C Powieść graficzna trzynaście plus. Ukazało się kilka już tych powieści. Moja pierwsza to jest właśnie ta Harley Quinn, piękna katastrofa. Ale tylna strona okładki też i wyjaśnia, o co chodzi zarówno w tym komiksie, jak i w cyklu. Więc wygadana, zbuntowana i ekscentryczna piętnastoletnia Harleen Quinzel zostaje wysłana do Gotham z pięcioma dola-, dolarami w kieszeni. Harleen nie miała łatwego dzieciństwa, lecz los w końcu się do niej uśmiecha, gdy mama najbardziej znana drag queen w Gotham przygarnia ją pod swoje skrzydła. Z początku wydaje się, że Harleen wreszcie znalazła swoje miejsce na ziemi, miejsce, gdzie poznała swoją nową przyjaciółkę Ivy i gdzie naprawdę może być sobą, ale wszystko się zmienia, gdy kabaret mamy pada ofiarą nowej fali gentryfikacji, która powoli zalewa całą okolicę. I to, co powiedziałeś, Sebastianie, mamy tutaj dwie kwestie poruszone, między innymi właśnie wątek L G B T i gentryfikacja. Tajemnicza, jakaś dziwna nazwa, trzeba było sprawdzić w słowniku, co to znaczy. Za tę powieść odpowiada nie byle kto, to też jest ważna wzmianka, ponieważ mamy tutaj laureatkę Nagrody Eisnera Mariko Tamaki i nominowany do Nagrody Eisnera rysownik Steve Pugh.
Fajnie.
Mnie bardzo zainteresowała ta pozycja, dlatego że ja kilka dni temu omawiałem już jedną z powieści graficznych Mariko Tamaki, a mianowicie Moje rozstania z Laurą Dean. I byłem w sumie też ciekawy, na ile będzie podobny ten komiks z, z moimi rozstaniami z Laurą Dean. Przekonajmy się. Spójrzmy do środka komiksu.
Historia zaczyna się niczym baśń. Klasyczna e, klechda we współczesnej oprawie. Słuchajcie, opowiem wam świetną historię, która na pewno wam się spodoba. Normalnie zbzikujecie na jej punkcie. Gotowi? Okej, tylko bez przerywania. No dobra. No i mamy przepiękną ilustrację. Harlin. Dawno, dawno temu żyła sobie pewna niezwykła osoba, która pochodziła zewsząd i znikąd. Nazywała się Harleen Quinzel. Harlin nie była typową bohaterką baśniowej opowieści. W każdym razie na początku tej opowieści Harlin jechała właśnie do domku babci. Łapiecie? Jak w tej bajce. O Jesus, ale widok. Tyle, że w tej historii za domek babci robiło jedyne w swoim rodzaju Gotham. Na miejscu Harlin dowiaduje się o śmierci babci. Przykro mi z powodu twojej babci. Szczerze mówiąc, to był bardzo kameralny pogrzeb. Zaczyna mieszkać wraz z pewną ciekawą postacią ekscentryczną, zwaną, proszę, proszę, tak ładnie proszę, pani Benny. Po pierwsze jestem dumnym gejem, do którego przyjaciele zwracają się per mama, który nakazuje jej: chodź do szkoły, bądź grzeczna i nie pakuj się w kłopoty. Właśnie, i element szkoły jest w tym komiksie bardzo ważny. Poznaje przyjaciółkę, a tą przyjaciółką jest Ivy. Od chwili, gdy Harlin poznała Ivy, wiedziała, że to super wyjątkowa osoba. Szkoła to nie tylko przyjaźnie, ale też i spore problemy. Dupek to osoba, która zachowuje się dupkowato, jak ten koleś. Fajnie jest być szkolnym stereotypem, menda. Takie są fakty naukowe. Chodzenie do szkoły to w połowie nauka radzenia sobie z dupkami. Nie tylko szkoła tutaj stanowi jedną z podstaw historii, ale też i sytuacja ludzi, społeczeństwa mieszkającego w jednej z dzielnic Gotham. Niestety ten budynek został przeznaczony do rozbiórki. Panie Han Gustafsson. Do rozbiórki? Dopiero co przeszedł? W Millennium Enterprise wierzymy, że najwyższa pora zmieniać oblicze tej podupadającej dzielnicy i podarować nową nadzieję jej mieszkańcom. W tym momencie podkreśliłem dwa bardzo ważne problemy. Mamy e, główną bohaterkę, Harley Quinn, e, która, zaraz powiemy jaka jest, e, przeprowadza się do Gotham i musi poradzić sobie w szkole z wieloma przeciwnościami, ale też i w życiu prywatnym rozbiórką dzielnicy. Następuje właśnie gentryfikacja, czyli polepszenie standardów jakiegoś miejsca zamieszkania, wyburzenie powiedzmy starej, gorszej dzielnicy i wybudowanie po prostu nowszych budowli. Tak więc mamy tutaj bardzo poważne kwestie społeczne. Coś chciałbyś dodać do tego? <laughs>
Bardzo dobrze przedstawiłeś temat. Ja bym tylko dodał do tego, że w przeciwieństwie do innych powieści graficznych trzynaście plus, nie są to raczej problemy, które uderzają bezpośrednio w główną bohaterkę, tylko w jej otoczenie, w jej bliskich.
Tak naprawdę ona, gdyby wyjechała z tego Gotham do swojej matki, no to zostawiałaby tę całą otoczkę za sobą i to by zupełnie by nie dotykało. A przez to, że ona poznaje tych ludzi, to są problemy, które ich dotykają, to mamy też Harley z taką inną stroną, właśnie skupienie na tych relacjach międzyludzkich. No troszkę na swój szalony sposób ich traktuje, ale pokazuje po tym wszystkim, że jej bardzo zależy na tych osobach, jak ona właśnie poznaje te osoby coraz lepiej, się z nimi zaprzyjaźnia, taką prawdziwą więź wytwarza. I jest to bardzo dla mnie przekonujące i też ciekawe, bo fajnie rozwijające bohaterkę pod tym kątem takim psychologicznym.
Mhm.
Coś nowego na pewno.
Tak, ale co jeszcze tutaj warto dodać, to postać Harley Quinn, e, tutaj też jest pokazany jej dualizm i to jest mocno zaakcentowane.
Tak.
E, Z jednej strony dzięki Ivy otrzymuje pozytywny wzorzec, w jaki sposób warto rozwiązywać problemy. Tutaj Ivy wraz z lokalną społecznością po prostu protestują. Podpisz petycję, dołącz do nas, możesz pomóc coś zmienić. Razem po sprawiedliwość. Ludzie walczą o swoje miejsce zamieszkania, o, o, o swoją przyszłość, o swój byt w cywilizowany, w normalny, właściwy sposób. I to jest jedno, ale też na swojej drodze spotyka no kogoś. No oczywiście Jokera, który sprowadza ją na złe tory. Spójrzmy też na to. Wiesz, czego nie znoszę, mały króliczku? Tęczy? Nie znoszę nudnych rzeczy. To miasto potrafi zanudzić na śmierć. Po czym wysadza w powietrze jakąś część budynku. Wspaniałej przyjaźni. Wow. Ona jest na rozdrożu. Ona ma taką podwójną naturę. Ona już się uwidaczniała od najmłodszych lat. To, co ona wcześniej wyrabiała, no to takim aniołkiem to ona nie była, chociaż no wygląda naprawdę bardzo, bardzo uroczo, aniołkowato.
Tu jest dla mnie taki też problem, który się wyłania, bo dobrze zwróciłeś uwagę na ten dualizm. I on jest fajnie tutaj przedstawiony, że mamy dwie osoby reprezentujące różne kierunki i ona ma taki wybór. Mamy pokazane dobre i złe strony każdego kierunku. I nie przekonuje mnie właśnie ten bardziej jej szalończy wydźwięk, ponieważ mamy na przykład pokazane powody, dlaczego ona coś robi, bo jej zależy na jakiejś postaci. Ale brakuje mi takiego konkretnego powiedzenia bezpośrednio od bohaterki, dlaczego ona chce postępować w taki sposób. Nie ma nigdzie takiego motywatora, nawet w tych retrospekcjach. Tam są sytuacje, które zaszły i ona w jakiś sposób reaguje. Tylko dla mnie jest to tak mocno przekoloryzowany sposób, który nie ma jakiegoś zaargumentowania, że gdybym nie znał Harley Quinn wcześniej, a przeczytał ten, ten komiks, to po prostu miałem wrażenie, że to jest jak taka wariatka jakaś, bo nie mogę inaczej jej zachowania wytłumaczyć. Tak, ten rozsądny mogę wytłumaczyć, bo ona nawet komentuje, to zachowania, tak brak mi jakiejś reakcji, komentarzy, oceny bohaterki na ten sposób, że ona powiedziała, że nie wiem, że ją to inspiruje, bo coś. No nie ma czegoś takiego.
W komiksie tym ona uchodzi dla mnie za osobę e, łatwowierną, którą można naprawdę bardzo szybko zmanipulować. E, może ona jest inteligentna, ma jakieś swoje zdanie, ale jednak wystarczy, że na, na jej drodze stanie ktoś silniejszy charakterem, ktoś, kto jej się spodoba i ona po prostu idzie w tym kierunku. Tak? Bezrefleksyjnie, dokładnie bezrefleksyjnie ona robi to, co jej tam mówią, wiesz?
Tak. I nawet przy tej szaleńczej stronie od Jokera nie było nawet takich sytuacji, żeby mówił chodź, zrób to, rób. Nawet nie było takich namów konkretnych. Wystarczyło właśnie, jak powiedziałem, że pokazał i ona to robiła.
Tak.
Nie zastanawiała się nad konsekwencjami, czy to w ogóle będzie miało taki, czy nie. Mimo iż były takie momenty, że te głosy rozsądku przemawiały, że niekoniecznie może taki efekt osiągnąć tymi działaniami, ale to robiła, nie zwracając uwagi na nic.
Ale przy tym ma taką pełną dozę uroku, sympatii i pomimo tego, co ja tutaj mówię, wymieniam jej wady, to i tak czy siak da się ją lubić. I pomimo pewnych epizodów, jeśli powiesz o tym swojej mamie, wysadzę twój wypasiony domek na przedmieściach, gnojku. Można powiedzieć, że jest zastraszanie, to mimo wszystko ja ją odbieram pozytywnie.
Tutaj oddaję ukłon dla autorki, że udało jej się dopasować ten charakter do cyklu powieści graficznej.
Tak.
Wcześniej mi się wydawało, że to będzie trudne, a tu podała zadaniami. Fakt, że ta szaleńcza strona do nas nie przemawia w stu procentach, no ale nie możemy mówić, że jednak to jest jakieś niezgodne, sprzeczne z tym profilem charakteru, który jest ogólnie tak podejmowany i znany.
Dobrze, jakie to są jeszcze poruszane kwestie mm, społeczne? Przede wszystkim mamy tutaj relacje mm, rówieśnicze, relacje szkolne, uczeń, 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 dyrektor. Panno Ivy, jest pani uczennicą tej szkoły i bardzo bym prosił, żeby zwracała się pani do mnie z należytym szacunkiem. Zaakceptowany wątek L G B T, o którym już wspominaliśmy. Tolerancję na to, aby e, akceptować odmienność. Takie zachowanie nie przystoi w lokalu, do którego przychodzą rodziny z dziećmi. Pod tym względem mamy mnóstwo przemyconych kwestii społecznych. Kładzie nacisk na tolerancję, na akceptację, na otwartość. Przemyca właściwe wzorce, jak należy postępować i rozwiązywać pewne problemy, pewne, nie wiem, niedogodności, które gdzieś tam w życiu możemy spotkać, ale w życiu w sumie tak nie tylko młodzieńczym, ale też i w życiu dorosłym. I to jest na plus.
Tak, bardzo na plus i też mi się właśnie podobało ukazanie tej całej społeczności L G B T Q plus, ponieważ to jest taki bardziej temat podejścia od tej ciepłej, przyjaznej strony, że jest ta właśnie grupa taka duża, otwarta, społeczna, akceptująca różnorodności, traktująca się jako przyjaźń, jako rodzina, tak? Czyli coś takiego bardzo kontrastującego, myślę, z takim innym wydźwiękiem, który jest często nagłaśniany, że to jakieś mają złe otoczki przypisywane.
Ale wiesz, co mi się jeszcze podoba? Podoba mi się w sumie zakończenie. Podoba mi się pewna nieoczywistość i że nie ma happy endu.
Podoba mi się to, że pewne rozwiązania, one będą miały swoje konsekwencje. I, i pomimo dobrych intencji, pomimo pewnych właściwych zachowań, nie wszystko w życiu kończy się tak, jakbyśmy tego chcieli. I to też jest tutaj mm, ukazane. Ja uważam to za plus, że historia nie jest taka cukierkowata, ona nie jest mocno e, przejaskrawiona. Nie.
Ja się pod tym mogę podpisać, ponieważ tak do sto osiemdziesiątej strony jest właśnie to, o czym mówisz, i to jest dobre zakończenie. Dalej mi się natomiast nie podoba, że autorka troszkę wydłużyła tą jeszcze historię, żeby dojść do pewnych takich furtek pod ewentualną kontynuację i to mi bardzo przeszkadzało w odbiorze już tej końcówki, bo no to było podejście bardziej w ten komiksowy ton, który mi kontrastuje bardzo z tym, co narzuca ten cykl powieści graficznych trzynaście plus, ale też się mocno nie szokowałem, bo jak sobie przypominam końcówkę Supergirl jak być super od tej samej autorki, no to tam to już w ogóle mieliśmy pójście w ton superbohaterski, gdzie była właśnie walka taka superbohaterska na koniec, główna bohaterka spotykała kogoś jeszcze konkretnego na swojej drodze, więc mimo iż ten zabieg mi się tutaj nie podobał, no to jednak było to coś, co ta autorka już wcześniej praktykowała, więc jeżeli ktoś to lubi, to spoko, no jeżeli ktoś nie, to też to jestem w pełni w stanie to zrozumieć, z tym utożsamić.
Dobrze, i na zakończenie. Nie wiem, czy czytałeś Moje rozstania z Laurą Dean, bo na początku wspomniałem o tym.
Nie czytałem, ale widziałem twoją recenzję i podobało mi się.
Mhm. I powiem, że rzeczywiście ja tutaj czuję tego ducha. Ten styl Mariko Tamaki występuje w Pięknej Katastrofie. Tutaj mamy wątek L G B T, tutaj też mamy wątek L G B T. To jest literatura dla młodzieży, to też jest literatura dla młodzieży. Jest lekko, przyjaźnie, zabawnie. Obie książki przekazują to samo. Uczą tolerancji, akceptacji, otwartości. Ja osobiście, Sebastianie, jak najbardziej polecam tę lekturę młodzieży. Plus trzynaście to to jest idealne. Myślę, że fajnie, fajnie się odnajdą młodzi czytelnicy, czytelnicy, którzy może gdzieś tam kojarzą Harleen, albo nawet nie kojarzą, ale sięgną po to. I ta książka w ogóle nie wymaga znajomości niczego z uniwersum D C. Absolutnie niczego. Oni tutaj bez problemu się odnajdą. Tutaj nie ma żadnych supermocy, tutaj nie ma żadnych superbohaterów i to jest na plus. Tu jest po prostu historia ludzi mieszkających w jakimś mieście z problemami, problemami, które mogą spotkać każdego z nas.
W tym całym cyklu powieści graficznych odnajduję świeżość w tematyce superbohaterskiej, bo właśnie to, co wspomniałeś, nie ma tutaj tych typowych superbohaterskich czynów, tak? To jest bardziej przyziemny temat, koncentrujący się na problemach społecznych, które nie są podejmowane konkretnie w komiksach superbohaterskich, przynajmniej w tych współczesnych, bo kiedyś może i faktycznie były te różne tematy. Teraz no to mamy ciągle, że latają po kosmosie, po multiversum, po ziemi, nowi złoczyńcy, ciągle jakieś nieustające walki, wydarzenia. A tu no jest ta świeżość, przyziemność i dla, nawet dla mnie to jest wartościowe, bo mogę czegoś się dowiedzieć o otaczającym mnie świecie, jak postępować.
I mimo iż nie jest to dla mnie najlepszy komiks tego całego cyklu, to jestem w stanie go polecić, bo pewne wady ma, które tutaj wyszczególniliśmy, ale nadal jest to dobra pozycja i myślę, że wielu osobom może podpasować. Jest jeszcze jeden argument, o którym nie wspomnieliśmy, który warto sięgnąć, no to rysunki.
Tak.
One są dla mnie powalające. To jest po prostu tak realistyczna kreska, tak fajna zabawa kolorami. Przede wszystkim, że te kolory są troszkę rozmyte, to one nawet nabierają takiego bardziej wydźwięku realistycznego, bo mamy naturalny przeciw tonacji. No i wow, tanim kosztem można mieć naprawdę jeden z najładniej narysowanych komiksów.
To jest prawda, tak.
I zdecydowanie to jest najlepiej narysowana powieść graficzna z całych D C, bo poprzednie pozycje one mają bardziej taką prostą kreskę.
Mhm.
Wydaje mi się na coś w tonacji tym właśnie Laura Dean, jak tam pokazywałeś. A tutaj mamy zupełnie inny poziom tych rysunków. Po prostu jak ja otworzyłem pierwszą stronę, to miałem takie wow, co ja widzę po prostu.
Tak.
Niesamowite.
Tak, pierwsza strona robi kolosalne wrażenie. No tutaj wita nas przepiękny portret. Ze mną był Sebastian z Uniwersum D C Comics. Zachęcam,
Dzięki wielkie za zaproszenie, pozdrawiam wszystkich.
zapraszam do, do jego kanału, na jego stronę i widzimy się następnym razem. Cześć!
Hej, hej.